Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Pierdalaj chuju, a nie rób tego korka, ty pasożycie pierdolony.
Pierdalaj to ty, kurde frajerze.
Kurwa gnoje pierdolone, jadą kurwy gnoje tymi ciężarówkami, tylko chuje jebane korek robią, matoły jebane.
Jak ci nie pasuje, to siedź w domu. Po chuj tu wyjeżdżasz na drogę, po chuj.
Spokojnie, zaraz.
Prawo nie przewiduje takich debili jak on, żeby żyli, ty wiesz.
Pierdalać chuje tych ciężarówek do kopania, bo będę kurwa was za uszy wytargam za chwilę z tych kabin. Będę wam uszy wykręcę i was do kopania zaprowadzę, brudasy jebane.
Mnie boli!
Na auto pod halę może wjechać.
Co pod halę może wjechać to?
Ile pod tą halę jeszcze raz, Dominik?
Na razie jedno, ale za chwilę odjadę, więc za chwilę będą dwa. Na razie jedno.
Dobra.
To jest, że ślepy jestem czy co?
Tu się zaś dzieje.
Kurwa.
Rafałek! Rafałek!
Fajnie, dziękuję.
Proszę. Dobry. Dobry. Eee.
Ciasno.
No to se powięć.
Głowa mi
A ja, za dużo myślisz. O. Ja już na dziennych. Kurwa! A ja zapomniał, że ty zawsze uczesany chodzisz. To ci tego teraz na głowa nie będę wciskał.
Ja ją będę miał na półce, wiesz?
Ja. Może byk?
Co?
Może byk?
Co?
W aucie.
No możesz dawać, możesz dawać. Dawaj, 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 dawaj. Bardziej tu byś ją mógł, wiesz jako? No kurwa, napierdalałem gałęzie. Nic się nie bój.
Jeszcze się poprawię, wiesz, przestawię się jeszcze bardziej tej lewej strony, nie?
To ja może podjadę bardziej do przodu, to się dalej cofniesz, okej? Ty, ja nie wiem, czy byś nie zrobił lepiej, jakbyś tu się wyciągnął i ją wjebał tutaj, bo tam są rychty takie chujowe te, a tu tego nie ma, nie? Wiesz jak, tu byś ją wcisnął, felo?
Ja tylko tutaj jest, wiesz, to, to trzeba uważać.
No to, to tak wzdłuż tego, nie? Wzdłuż tych krzaków tutaj. I tu byś stanął, a ja podjadę jak najbliżej.
No to ja to podniosę.
Dobre, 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 żeby się tam bardziej nie cisł, bo tam też jeszcze wcześniej korzeń. Na razie na prosto jademy, nie? Kaj tu ten chuj był, tutaj jest. Dobra, możesz się łamać, możesz się łamać, no. Dawaj, dawaj, tak jak idzie. Ja tak ją trzymaj złamaną. Nie prostuj się jeszcze. O, teraz się prostuj, teraz się prostuj. Jadymy, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze kapkę, jeszcze kapkę możesz pół metra, nie, no lepsze może nie. Dobra! No, tu się wpierdolę, tyle co się wpierdolę. I się może uda.
Tu jak ja jestem, to tu jest ten ostry, nie?
Tam jeszcze jeden był, tam coś koło tej kłody, tam taki dalej, tam już na śladzie.
Dobra, powoli stój.
Stój, stój, stój już, dobra.
Czekaj jeszcze chwilę, czekaj, ja jeszcze luknę z drugiej strony.
Bo tam możesz nie sięgnąć, wiesz? Poczekaj.
No dobra.
Albo byś się musiał kapkę przesunąć, wiesz, do mojej prawej strony. No trochę do tyłu, nie?
No, dawaj, dawaj, tak jak idzie.
Teraz na prosto, na prosto.
No, tu przechodzą konice, także spoko, dawaj, dawaj jeszcze.
Dobra. Tu sięgniesz.
I tu też powinieneś sięgnąć.
Kurwa! Jakby tego nie było, to by było sto razy lepiej. Sięgnę ci tam na ten przyciągnę.
Właśnie tak.
Sięgnę, bo to jest czwórka, wiesz, jakby to była trójka, to by była lipa. Dobrej. Ciasno, ciasno, kurwa, ciasno!
<coughs> Korona!
Co, zahaczyłem?
Ja, bo cię przetegowało i...
Już auto się przegina tak jak i dźwig, kurwa.
No, ale się widocznie coś przetegowało.
Będzie. Tam dużo nie podciągaj, wiesz? Dobra, to ja ci krzyknę.
Ale jak krzykniesz?
E! Albo dobra!